Halo, dzień dobry, z tej strony Arshey i, i dzisiaj kolejny odcinek z Hearthstone'a i, i znowu jestem sam. Yy. Hmm. Nie wiem, czy zagrać sobie wojownikiem, czy druidem. Zagram sobie druidem. Standardowo lag przy wyszukiwaniu przeciwnika. Kogo nam tu rzuciło? Trala. Może walnę tak? Bo nie podoba mi się to. Lel. Kart gościu chyba troszeczkę nie ma. Nie? A. Okej. Znowu do badziewie. Hmm, teraz nie wiem, czy rzucić sobie... Czy rzucić sobie nią, czy dać sobie bufy. No sobie bufy. I rzucę nią.
Moim panem.
No jednak nie chcę tracić tego murloka. Szkoda mi go. Nie, jednak go straciłem. Żałosne. <laughs> No jak to skubany rozegrał? Nie zgadzam się, to było bardzo niemiłe. To masz. Super. Jeżeli nie ma żadnego czaru, a będzie chciał mu przeczyścić, to będzie musiał zużyć obie karty. A na to to se trochę poczekam. No co to są za karty? Jezu. Czym to jest? O fajnie, dużo mogę zrobić. Bo bardzo dużo mogę zrobić. Gi. Oberwę sobie teraz za siedem. Z dwa razy. Jezus Maria, on ma same karty z przeciążeniem i nadal go stać na te karty. To jest jakaś porażka. Ja bardzo potrzebuję tej karty. Przynajmniej zużyję mu golema. Aha, jednak nie zużyję mu golema, bo ma pięćdziesiąt tysięcy kart, które go przeciążają, ale nadal ma manę na wszystko. Jaka to jest porażka! Skąd ten gościu bierze manę?
Wrota są otwarte. Gotowe.
Ja nie wierzę w to. Masakra jakaś. Aha, fajnie. Super. No to sobie przegrałem już.
Śpiący się obudził.
Śpiący się obudził.
Gotowe.
Hmm. Nadal może mnie uderzyć za dwa. Jeżeli będzie mi w stanie wyczyścić to, znaczy jeżeli będzie w stanie poświęcić tyle kart. Jezu, szarża boska tarcza jeszcze. Jakie on ma mocne karty.
No to za cztery mnie uderzy. Aha, jeszcze więcej przeciążeń i wszystkiego. Dużo mogę zrobić, naprawdę. O. Jeb, uleczenie. <laughs> Dużo to mi nie daje, tyle że sobie przetrwam rundę dłużej może. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. No tak, no przetrwam tą jedną rundę jeszcze. Zbić wilka. I nadal przeży... O nie. Chociaż czekaj, to jest... Wszystkim stronnikom, to nadal przeżyję. Na, nadal mam szansę coś zrobić. <laughs> Nie sądzę, że coś zrobię. A dobra, już nie przeżyję. Nie. A było tak blisko. W ogóle da fuck ta broń. On ma wszystkie po prostu karty z przeciążeniem, ziomek. I tak ciągle miał wystarczająco many. Jaka porażka w ogóle. O, super. Teraz spróbuję moim wojownikiem zagrać. Może wojownikiem pójdzie mi lepiej. No. Znajdziesz mi przeciwnika bez laga tym razem? Halo gro, mógłbym przeciwnika jakiegoś... O! W końcu. Jaina. Nie lubię grać na Jainę. Mm. Zwłaszcza tym buildem moim. Dobra, to nie są tragiczne te karty na start.
No nareszcie. Co ty tam masz dla mnie? Jezu, ten człowiek gra w takim slow motion, że to jest masakra jakaś. No, tu kliknij, człowieku. Ten odcinek będzie miał godzinę. To będzie jedna z najdłuższych walk, jakie miałem. No masz zero many, laska, zero. Co ty jeszcze chcesz robić? Jezu. Wow, skończyła rundę. Wolałbym, żebyś mi nie niszczyła tej prowokacji, więc sio. A to też sobie wystawię, żeby się odleczyć trochę. Ja pierdzielę, co to w ogóle za gracz? Ona w Google czyta jakieś taktyki, czy co?
Tak sobie myślę.
No to myśl szybciej, no. Ona chyba googluje, którą kartę ma teraz użyć. Jaka porażka. Hmm, w sumie to nie chcę nic używać. Dam sobie tarczę tylko. Jak on mnie walnie, to go po prostu tym walnę. Jezu. Co ten człowiek robi? Ona na czas gra? Liczy, że się poddam z nudów? No Jezu. Tego pana to ja na pewno nie chcę mu zostawić, więc rzućmy sobie tak.
Jakby to teraz rozegrać? No powiedzmy, że wymienię sobie to i dam sobie więcej pancerza. No ja miałem dwa damage, on pięć, więc dla mnie i tak to lepiej wyszło. Nie, no ten człowiek jest... Sekret! O, uwaga! Co ona ciekawego dla mnie tam ma? Wow, szczeliła we mnie teraz kulą ognia. Ale magiczne taktyki. Teraz pewnie będzie miała klona mojej karty. No, skąd ja to wiedziałem? Przewidujący ja. No zostawię go tak. Niech się rozbije o mnie.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
Hmm, no okej. Ilu stronników jeszcze przyzwiesz, żeby wykorzystać to? Serio też masz to? No naprawdę, laska? Naprawdę? Ja pierdzielę. Hmm. Zrobię sobie tak. Dzięki temu on przeżyje. Zniszczę mu to. I tyle. I mam déjà vu. Nie wiem czemu, ale mam déjà vu.
Aha, wyszedł sobie z gry. Nie. Wow. Naprawdę postaram się powycinać te, te momenty, w których on awczył po prostu. Bo nie sądzę, żeby komuś się chciało oglądać to, jak mój przeciwnik awczy i czeka po prostu nie wiem na co. Dobra. Ja dziękuję za uwagę, zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania i cześć!